Jak będzie Max teraz jeszcze raz.
Powodzenia!
Jak Max będzie jeszcze raz, to...
No! Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. To teraz tak, ja nie wiem, co mam robić! Okej. Okej, tutaj coś mamy. Use. Dobra. Benz. Mamy jedno zadanie, pięknie. La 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 la. O o. O o. Mamy drugie. Nice. Proszę naprawić światło. Dziadek, okej. Marcin. Vader. Okay, gdzie ja mam zadanie jakieś? I don't know. Jest tutaj, dobra. Download danych. Szybko! Przesyłaj dane! Z nawigacji do tabletu. Okej. Kokichi jest tutaj ze mną. Ale raczej jest w porządku. Okej, tutaj możemy coś jeszcze zrobić. I cyk. Nie zabijaj mnie, błagam! Nie zabijaj mnie! A! No! A! No. Co za zdrajca! Zginąłem jako pierwszy! Niech ktoś znajdzie moje zwłoki! <laughs> Wyczekał, cholera. Dobra, muszę szybko taski zrobić. A, znaleźli! Ale to... <gasps> Oh, shit.
Dobra, to jest tak, gdzie jest Max, tego wiemy.
No, tego wiemy.
Jak zginęły dwie osoby?
Dwie.
Dwie. Dwóch impostorów.
Jest dwóch?
Nie, bo Cooldown.
Jest jeden.
Nie.
Chyba.
Minął cooldown.
Ja podejrzewam.
Dobra,
Dobra, gdzie znalazłeś ciało? Zacznijmy od tego może.
No.
Ja znalazłem ciało w maszynowni.
W maszynowni?
Zbinka znaleźli, o cholera.
Czyli tam, gdzie się asteroidy...
Upper Engine.
A, no dobra.
A nie, chwila. Asteroidy to są weaponsy, to są weaponsy.
Jestem na 70% pewien, że drugie ciało było w reaktorze, bo widziałem po prostu na adminie, na Vitalsach, że przez cały czas jedna osoba była w reaktorze i z niego nie wychodziła.
Marcin, powiedz mi jedno.
Właśnie chciałem lecieć do reaktora.
Jakich Vitalsach? Jakich Vitalsach? Tutaj nie ma Vitalsów.
Są Vitalsy, jak wchodzisz do admina, to masz ten taki ekranik od razu i widzisz, kto w jakim pomieszczeniu jest.
To nie są, To jest po prostu, znaczy Vitalsy to są tylko na polarze, to jest co innego.
No ale ja na te Vitalsy mówię po prostu.
To jest admin po prostu.
Słucham Epska.
Ej, dajcie mi jedno zapytać. Marcin, czemu tak się na mnie lampiłeś, kiedy wyrzucałam śmieci w storage'u? Tak stałeś i patrzyłeś cały czas.
No ja to widziałem.
Ej, w ogóle, czy Kalbi wcześniej na początku nie wracał z prawej strony?
no ja też
Nie,
Ja byłem gdzieś to albo w storage'u, albo w elektryku, albo w Lower Engine.
Ja widziałem, że w połowie gdzieś gierki szedł do reaktora.
Ja akurat Kalbi stał z Epską i...
Jeszcze wcześniej w Electricalu ja byłem z Nawim i z dziadkiem i ktoś nas zamknął.
No.
Mnie też zamknął.
A widziałeś wcześniej, gdzieś niedaleko Kalbiego?
Nie.
Był właśnie wtedy, jak poszedłem na prawo, to wyrzucał śmieci.
Ale dajcie Marcinowi powiedzieć, niech on się wytłumaczy, dlatego lampi.
Ja wyrzucałem śmieci i naprawiłem elektrykę, nic nie robiłem. A także stałem dlatego, żeby <laughs> wprowadzić creepy atmosferę trochę.
Ktoś mi chyba zamknął, nie, ktoś mi zamknął w Lower Engine.
Znaczy, przepraszam, ale czy już nie można sobie stać?
No ale jak stoi...
No to podejrzane.
Jak ktoś mnie zamknął w Lower, jak ktoś mnie zamknął w Lower Engine, to niedaleko mnie był Marcin.
Ale zobaczcie, ile osób mnie widziało tam przy tym wyrzucaniu śmieci. Chyba ze 4 czy 5 osób, jak tam stałem cały czas.
No dobra, ale nie wiem, to...
Ja cię nie widziałem.
Może ty lepiej pojmujesz grę od Maxa i umiesz fejkować, czy coś takiego robić.
Mijał, Charlie mnie na pewno mijał, dziadek mnie mijał i Navi mnie mijał. To 4 osoby.
A, nie podejrzewałem go kompletnie.
No to widzisz, po prostu pamiętasz imiona ofiar.
Ja skipuję.
Nie wiem, na razie skipnijmy, bo nie ma dowodów, ale no miejmy to na uwadze, tak.
Mi Kalbi śmierdzi. Mi śmierdzi Kalbi.
Trochę śmierdzi, ale...
Dwa razy trafiłem Maxa. Myślę, że to jest Kalbi.
Wyrzucisz niewinnego, tyle ci powiem.
Tak. No i tak jest skipped.
No się tak mówi.
Tak, jest Maxa.
Nie.
O. Dobra. Nie podejrzewają go kompletnie, nie? Aaaa! Dobra. Dziabiemy tutaj. Zadania. Czemu nie mogę? Okej. I kabelek jeden, kabelek drugi. No, come on. Cyk. Cyk. I pup. No what? Ah! Cyk. Cyk. Nice. Dobra, teraz do góry. Do góry, do góry, do góry, do góry. Alright. I bach. Musimy szybko robić te taski. Bo ktoś na bank już zginął. What is this? What is this? Ugh! Benz. Dobra. A, tutaj zginąłem. Dobra. Czerwony, niebieski, wszystkie w linii pro... A, no! Nie zrobiłem!
Gdzie ciało?
Okej, gdzie ciało?
Byłem zamknięty w pokoju
W dolnym reaktorze było ciało.
W dolnym reaktorze?
Charlie zginął.
No.
W dolnym silniku chyba.
Ja byłem z dwoma osobami zamknięty w elektryku, więc to nie mogłem być ja.
Ja bym chciała powiedzieć...
Ale nie, stop, chwila.
Hmm?
Przepraszam cię, wskoczę przerwę, ale skąd wiesz, że na przykład ciało, czy ktoś nie został zabity wcześniej?
Bo ja cały czas chodziłem chyba za kimś, za Waderem albo za kimś szedłem cały czas. Żeby nie być właśnie...
Za mną szedłeś, Marcin, za mną szedłeś.
Nie. Dobra, okej. Ja szedłem wtedy ja też szedłem tu dużo za Ewską.
Dobra, FK mów.
No ja tak
Ja chcę powiedzieć, bo ja się zastanawiałam przez tą rundę, bo Marcin, ty grasz pierwszy raz, nie?
No.
To ty, Marcin by nie ogarnął tak gry. On by tak tego nie ogarnął.
A nie oceniaj jego możliwości, nie oceniaj jego możliwości, okej?
No dobra, w sumie.
<laughs>
No ja się staram chodzić w trójkę, żeby jakby co mieć alibi właśnie.
No dobrze.
Mógł mi...
Właśnie, najlepiej, że chodzi...
Właśnie, widzicie? Dobra, szczerze, ale...
Ale mógł mieć takiego dużego big braina, że wskoczył sobie do venta w security, wszedł do elektryka, zamknął sobie drzwi i teraz ma alibi niby.
Właśnie. Czemu? Czemu oceniasz, że Marcin jest tuchedem? Czemu tak oceniasz FCK?
Dokładnie.
Czemu?
Ja nie oceniam, że jest tutaj...
Za to SK dostajesz wołta ode mnie, naprawdę.
No tak bardzo.
Właśnie.
Nie. Właśnie według mnie jest podejrzany Navi albo Darth Vader, bo on drugi raz znalazł ciało, a Navi w ogóle tego nigdy nie widziałam.
A, nie podejrzewają!
Wyszedł za mnie elektryka.
A nie raz to widziałam.
Nie, dobra.
Ja byłem
W ogóle go nie podejrzewają teraz!
W sumie.
tam gdzieś prądu.
Ale nie, Kalbi tam jest nadal podejrzany.
Dlaczego?
I Darth Vader, no nie, bo...
Nie wiem, ja mam swój typ, ale trzymam się go przez cały czas i doprowadzę go do końca gry i zobaczymy.
Oj, Navi, najbardziej jest podejrzany jest chyba u mnie
Dobra.
Czemu nie doprowadzi do końca gry?
ty.
Ja bym tam, jakbym ja był, to bym tam
Jak chciałem... W ogóle, gdzie było ciało? Gdzie było ciało?
dolnym silniku.
Dobra.
Ja mam pytanie.
Ja właśnie chciałem iść do dolnego silnika z KSK, bo widziałem, jak Charlie tam idzie, ale zostałem zamknięte drzwi, to się wróciłem do kamerowni.
Dziadek, powiedz mi, gdzie ty poszedłeś na początku rundy?
Na początku rundy poszłem tam w dół kabelki robić.
A ja do góry kabelki.
W sensie, bo widziałem, że szedłeś chyba w trójkę, szliście naprawiać prąd, a potem gdzie poszedłeś?
Właśnie ja nie poszłem naprawiać prąd, tylko chciałem kabelki zrobić. Tam na dole, niżej.
Ej, w sumie już trzy osoby nie żyją. Ja bym już ewentualnie właśnie robił jakieś podejrzenia.
Nie, to nie jest
Właśnie chciałbym...
Ja mam pytanie.
jeszcze ta runda, w której mamy kogoś eliminować. W następnej można ewentualnie coś podejrzewać, ale no na razie nie ma sensu.
Mogę coś powiedzieć? Chciałbym zwrócić uwagę na to, że Darth Vader jest już drugi raz z rzędu reportuje ciało.
Tak.
To jest trochę podejrzane.
Jeszcze mam pytanie.
Navi też jest pierwszy.
I nikt go przy tym, no, nikt go przy tym nie widział, jak no, znajduje ciało.
A ja powiem jedną rzecz, że Ewska strasznie bardzo zrzuca na mnie właśnie winę, jakby ona sama była winna.
O.
<clears throat>
A winnego, żeby
No, też tak właśnie uważam.
Marcin.
mówi najlepszą mordą jest atak. Ja
Tak.
Marcin, ja już bym się dawno kinęła, gdybym była impostorem. Naprawdę, my byliśmy razem na kabelkach,
No to poczekajmy na tą rundę, zobaczymy wszystko.
Nie. Ja byłem paręnaście razy właśnie z Ewską i Kalbi, to się nie miała szans zabić wtedy Kalbiego, ale w pewnym momencie byliście, jakby Kalbiego nie było, ani ciebie no nie było w jakimś momencie, ale nie wiem, w którym.
bo Marcin się ze mną zamknął w elektryku, ja robiłam zadania, a Marcin wtedy czekał przy drzwiach, aż się otworzy.
Ja też robiłem zadanie w elektryku.
Dobra, po prostu skipnijmy na razie,
Nie, ja czekałem
Mogę cię coś
bo no.
przy drzwiach.
Tak, ale teraz go zamknęło i ja
zapytać?
W elektrowni ja czekałem przy drzwiach.
zostałam podwyższona.
Dobra. Ja nadal, dobra, dla mnie Kalbi albo Darth Vader.
Ja mam podejrzenia, mam na Nawiego, żeby nie było.
Czy ja mogę się coś spytać?
Tak.
Słucham.
Bo ja byłem w admin roomie i patrzyłem właśnie przez te kamery w tym adminie i były cztery osoby w electricalu i jedna osoba wyszła, jak pamiętam, pierwsza.
No.
I kto to był?
<laughs>
To był chyba ten...
I ta cisza.
Plewik. Boże, nie Plewik, tylko Kiki. To chyba.
No i później widziałem, że były nagle dwie osoby w tym lower engine, no i może to być Kokiki, tak myślę.
No.
To mógł być zabójca w takim.
Nie, ja go mijałem, nie, ja go znaczy nie w Lower Engine, ja go przed Lower Engine mijałem, patrzyłem na kamerę i później przede mną się zamknęły drzwi.
O! Tak!
Przede mną się zamknęły drzwi i Charlie został sam, ale nie wiem, bo nie wiem, został sam, kiedy się zamknęły drzwi.
No.
Tylko tyle ci mogę powiedzieć.
Okej, dobra, to ja skipuję na razie.
Dobra, to mam już nowy typ. A, dzięki,
O, jest!
I naprawdę,
Ewska.
Jest podejrzany!
Podejrzenia, nie?
nie wiem, on był sam, on był sam.
Jest podejrzewany! Dobrze! <laughs> Muszą to szybko, kuźwa, zrobić. Dobra, go, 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 zadania. O Jezu, nawet nie połowa zadań jeszcze zrobiona. Dobra, to musimy szybko ogarnąć. Cyk. Bum. Nice'u. Nice'u, nice'u. Kabelki, które wcześniej nie zrobiłem, muszę zrobić. Uuu. I Benz, Benz, Benz i Benz. Dobra. O, o. O, o. O, o. A, no! O nie! Jak go zabił? Dobra, nie wiem kompletnie, co tutaj zrobiłem. Nic tak naprawdę. Dobra, cyk. Benz. Szybko, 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 bo znajdą zaraz zwłoki. Okej. Task completed. Mam jeszcze jakieś taski? Swipe admin card. What? Gdzie? Ja nie wiem gdzie. A, okej, dobra. Mapy. Przecież mogę używać mapy. Okej. Okay. To szybko. Nie! No! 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 No jak? No! Dobrze, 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 dobrze. Co teraz? Co teraz? Reaktor, okej. A, dead body, okej.
Dobra, z Kalbim znalazłem ciało w O2.
To my razem znaleźliśmy to ciało.
No, mówię, z Kalbim znalazłem ciało w O2.
A w ogóle jak się to reportuje, bo nawet nie wiem.
Jest tego
Masz przycisk report.
No jak
przycisk report.
Pod R.
widzisz ciało, to masz taki.
A i widzisz, Navi? Stałem z tobą ile w reaktorze, jakbym był mordercą, ty dawno mógł tam zabić, bośmy tam sami.
No okej, rozumiem, ale wyjaśnij mi jedną rzecz. Jakim cudem ty biegłeś za mną, a znalazłeś się przede mną w elektryku?
Co?
No, normalnie, ja wychodzę z reaktora, biegnę dołem właśnie do elektryka naprawić światło, a ty już tam byłeś dawno w głębi.
Dobra. I teraz mam też jedne podejrzenia, bo na samym początku rundy widziałem Ewską i Damianusza razem.
On kłamie!
Ale czekajcie, ale Navi odbił do dołu do kratki w silniku.
Widziałem kątem oka, tej, to ty będziesz zabójcą.
Nie, bo ja właśnie chciałem, bo widziałem Darth Vadera, jak biegł stamtąd i poszedłem po prostu na dół zobaczyć, czy tam przypadkowo ciała nie ma i od razu do elektryka znowu.
Dobra, nie wiem.
Właśnie propos Darth Vadera chciałbym coś powiedzieć. Tak, Kochi i Kalbi razem znaleźli ciało.
Tak.
Ja, Ewska i Navi oraz Kochi byliśmy na pewno w Elektrikaru. A gdzie był
No!
Tak.
pan Darth Vader?
Ja byłem w głównym reaktorze.
On wychodził z Elektrikara, wszedł.
Tak, wychodził?
Jak byłeś w górnym reaktorze, jak widziałem, jak biegłeś w stronę storage'a?
W sumie, ej, bo była chyba ogólnie nas była piątka w elektryku, bo na pewno była nas piątka, ale nie wiem, kto to był, kogo nie było, nie wiem.
Nie było właśnie Darth
Ja byłem w elektryku,
Na pewno,
Vadera.
potem poszedłem do głównego reaktora.
znaczy, na pewno widziałem tam, na pewno tam był FSK i Kalbi, tam były.
Ale
Mogę coś powiedzieć?
Mhm.
Ty powiedziałeś, że byłam z Damianem. Faktycznie, ja poszłam strzelać, a on poszedł chyba tam dalej do O2, nie wiem, gdzie on poszedł. Po strzelaniu przyszłam do elektryka.
Dobra. Nie wiem. Mhm. Nie wiem, gdzie on poszedł, bo ja zrobiłem upload data, to widziałem was raz, i sobie poszedłem robić na początku później to data, później sobie poszedłem robić kabelki.
A ja nie mogę być, bo
Ja mam dwóch podejrzanych, Ewską i Darth Vadera, bo ona mówi, że była przy działkach z nim, a gdzie mówisz, że było ciało w O2?
No! To nie oni!
Tak.
To nie są oni!
No właśnie, a to całkiem niedaleko jednak.
ja nie mogłem być, bo już wcześniej jakby
Mhm.
Wiesz, gdybym była impostorem, to bym powiedziała wam coś innego, nie? Mówię teraz wam prawdę, nie?
A z Darth Vaderem szczerze trochę timing mi się nie zgadza, bo ja go widziałem, jak
Mi też.
ja
przebiegał po
Albo FK, albo Darth Vader.
wyszedłem z elektrowni, potem do głównego reaktora.
elektrykala, jak było to światło. Dosłownie ułamek sekundy było zrobione światło i nagle było już ciało, zruszenie ciała, także.
Ktoś z dwójki musi chyba być impostorem.
Wiecie, ale musimy teraz coś ustalić, więc no.
God damn it! Kokichi sam se zreportował!
ja też właśnie coraz bardziej na Ewska, bo za bardzo atakuje. Ja mówię na Ewska.
No ja właśnie też już teraz Ewską od początku rundy podejrzewam.
Aaaa! No!
No to siema, chłopaki.
Dobra, łatwo.
<laughs>
Łatwo? Dobra, łatwo chyba. A dobra, byłeś impostorem.
O, a jednak nie.
Nie była.
<laughs>
Dobra, okej.
No nie! Gamonie! Gamonie! Kokichi dobry jest, jest dobry! Ale muszę wykonać zadania! Szybko! Cyk. O, to jest długie. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, mamy to. Tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. Jeszcze troszkę. Dziadek, uważaj! Co ja mam tu zrobić?
I don't know. A, ja już chyba zrobiłem swoje zadania, tak? Tak jest, dobra. Okej, moje zadania są zrobione. No, a! O! Będzie! Dobrze, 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 dobrze. Jest, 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 jest.
Dobra, dobra, S, łatwo, łatwo.
Kokichi!
Dobra, ja jestem niewinny.
Dosłownie na moich oczach Kokichi zabił
Łatwo, to jest Navi.
A, jest!
dziadka. Na moich oczach Kokichi zabił dziadka.
Nie, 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 nie. To jest Navi. Ktoś zamknął drzwi w elektryku, poszedł do elektryka i Navi zabił dziadka przed jak się elektrykiem i poszedł do Lower Engine.
Nieprawda. To jest Kokichi.
To jest Navi.
Ja jestem
<laughs>
Kalbi, byłem stąd przez 3/4 rundy, poszedłem...
niewinny, bo byłem cały czas z
Przepraszam, Kalbi.
Jaki kłamczuch!
Byłem stąd przez 3/4 rundy.
No.
Poszedłem do elektryka naprawić światła, żebyśmy mieli raźniej. A tak gdy naprawił światło, zamknęły, przepraszam, daj mi się wytłumaczyć, zamknęły się drzwi, a ty zabiłeś tam dziadka.
No to właśnie ciekawe, że jak ty wyszedłeś. Sorry cię bardzo, ale to ja mam mikrofon, więc ja powinienem mówić. Więc tak, zrobiło się światło.
Dobra, okej, masz.
Ja w ogóle poszedłem na samym początku rundy do reaktora sprawdzić, czy mam tam jakieś zadania. Poszedłem potem na dół zrobić dolny silnik, pompować paliwo, potem zgasło światło, poleciałem zrobić światło.
Mhm.
Właśnie przy świetle stał już dziadek, zdążyłem z dziadkiem wyjść, po czym nagle zamknęły się za nami drzwi od elektryka, jakby ktoś chciał nas zabić.
Dobra. A Kalbi, dobra,
Darth Vader szedł za mną, ja szedłem przed tobą.
Kalbi, a możesz? Kalbi.
Nie odzywaj się, ja teraz mówię.
Dobra.
Darth Vader szedł właśnie za mną, po tym korytarzu koło Electricala, ja wchodzę do storage'a i widzę, jak dziadek upada, a ty odbiegasz od niego.
Dawaj go! Dobrze!
No nie, nie. To ja widziałem jak ty, dobra, nie, ja widziałem jak ty zabijasz, bo nie upadł, ale okej. Kalbi, możesz chyba stwierdzić, że ja przy tobie zrobiłem heksagony, prawda? Ja przy tobie to zrobiłem.
Koci miałby okazję już 20 razy mnie zabić.
Marcin!
Ale byku, ja ci mówię, że on zabił na moich oczach dziadka, a ty coś jeszcze
Właśnie. I dopiero nie, ja przyszedłem z Kalbim do... Ja poszedłem do elektryka naprawić światło i nagle się zrobiło się jasno, zamknęły się drzwi, a ty zabijasz dziadka.
I w ogóle
Nie, oczy to
No!
potwierdzeniem na to jest to, że ja zgłosiłem ciało, a ty od razu zacząłeś drzeć mordę i się usprawiedliwiać, także no sorry bardzo, ale to jest...
No.
Przepraszam, nie, ja tak nie zrobiłem, tylko poza tym, nie, bo ty zabiłeś i od
No nie wcale.
<laughs>
razu, to jest self-report, ty od razu zabiłeś i od razu zgłosiłeś. To jest też, gdy mnie zobaczyłeś, od razu spamiłeś report, gdy tylko mnie zobaczyłeś,
Tak,
Nawet jeśli to Darth Vader widział, że no nie miałem nawet szans, żeby od razu wziąć i zabić, bo on biegł
bo ty masz większą wiedzę ode mnie.
No.
zaraz za mną, więc to by nie miało totalnie
No właśnie.
No nie, bo dlatego pewnie zanim zamknąłeś drzwi.
żadnego sensu.
Nie zamknął żadnych.
No właśnie nie. Ty chciałeś zamknąć drzwi za mną, żeby mieć jakieś alibi, że ciebie tam nie było.
No tak. No typy nie. Nie.
Jak się kłócą?
No nie, bo byłem cały czas z Kalbim. Kalbi szedł zaraz za mną.
No a za mną zaraz szedł Darth Vader.
Nieprawda!
A o dziwo jakoś za tobą Kalbiego nie było, kiedy zabijałeś.
To jest Navi.
proponuję tak.
No nie, no bo dopiero szedł.
Chodźmy teraz w trójkę.
Okej, uwierzcie mi, ja mogę sobie nawet rękę uciąć.
Dobra, on gra na waszej Nie, on teraz gra na waszej atencji, żeby się zagłosowali na mnie, bo się będzie się...
Mogę sobie nawet uciąć rękę.
Nie będzie się śmiał pewnie, ale...
Uwierzcie mi, zagłosujcie na niego i po prostu będzie koniec rundy i zaczniemy nową.
Dobra, uwierzcie mi, bo nie, uwierzcie mi, to jest coś takiego.
Ja was proszę.
Nie głosujcie na mnie, bo jak na mnie teraz zagłosujecie, to Navi szybko zrobi jakiś sabotaż i wygra rundę.
Dobra.
Nigdy nie bierzcie się na uwierzcie mi, bo to nigdy nie działa.
No i właśnie zdradziłeś swój plan na następną rundę, jaki chcesz wykonać, także no sorry.
No chyba nie, to jest twój plan, bo tak robi każdy impostor.
<laughs>
Przepraszam.
Przecież ja grałem w to mega dużo razy i to każdy jak impostor robi, ty też grałeś.
Mam pytanie, czy ktoś na oczy widział, jak padało ciało i ktoś kogoś zabił?
No.
No ja widziałem, jak dziadek upadał i odbiegał od niego Kokichi.
Tak, ja widziałem jak Navi.
Czyli widziałeś to, na oczy.
Nie, ja widziałem, jak Navi zabił i jeszcze na ciało nie upadło, jeszcze stało, dopiero się miało się przymus do upadania, i wtedy Navi zgłosił ciało.
Widziałem.
Od razu.
Tak?
Ale
To okej, to gdzie było
Tak,
nawet to nie
ciało, powiedz?
zabiłeś go nawet...
mógł być.
Ciało? Ciało było przed elektrykiem.
Ja sobie alibi
Praktycznie.
Nie było przed elektrykiem, było w
robić chodząc za...
No Kalbi, ja przy to...
storage'u. Tyle w temacie, głosujcie na Kokichiego.
Kalbi, nie, Kalbi. No dobra, bo teraz ty kłamiesz. Kalbi, ja przy tobie zrobiłem heksagony.
Nie kłamię.
To było moje ostatnie zadanie w grze. Heksagony.
3 days later.
Ja tylko mówię fakty, żeby zagłosowali na ciebie, a ty bierzesz ich na litość i mówisz, co przez całą rundę robiłeś i nie ma w ogóle znaczenia teraz.
Nie, ja mówię fakty, Kalbi. Na jaką litość? Byłem całą rundę z Kalbim.
Chłopaki, głosujcie, głosujcie już, już głosujcie.
Kalbi.
Jest!
Dobra, dziękuję.
No nie wierzę!
<laughs>
Tak blisko! Dobra, ale dobra runda była.
Wiedziałem.
O jest!
O!
<laughs>
Dzięki Bogu.
Powiem tak, mega, mega trudno się grało, ale było fajnie.
Ty kłamco parszywy, ty!
Ja się...
A dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Chłopie, jak ty dobrze grasz w tą grę.
Dziękuję za takie komplementy.
Cwaniak.
Jaki kłamca! Zabił mnie pierwszego jeszcze, kurwa.
No właśnie, Max, wziąłem się zemścić za te
Zbynek, oddaj mi zielony.
Oddawać mój różowy!
wszystkie rundy.
Aaaa!